Halo, dzień dobry wszystkim ze studia ekologicznego. Podoba się dla mnie z tej strony Kamil.
I nie Kamil, i zima zaskoczyła znów nas na Podlasiu.
Z mroźnej krainy, ale gdzie my dzisiaj jesteśmy? Kilka osób z was pisało, niektórzy nie wierzyli, ale zrobimy to i nagramy z...
Choroszczy! Stolica mądrości, jak to mówią na Podlasiu. Druga jest w Tworkach koło Radomia, ale tam nie pojedziemy już.
To nie wiem, to co, idziemy chyba już na rowery, skutery, cztery bajery.
Idziemy kręcić. Tak. Zimno jest generalnie.
No, jest. Dobra, idziemy, idziemy.
No, no, no.
No to szybko, szybko. Już, już można?
Kręci się! Kręci się.
Halo, dzień dobry wszystkim ze studia ekologicznego, tutaj gdzie, o Jezu, historia Podlasia jest znana, niedoszły prezydent ją y, rozpromował i lecimy z ulubionym materiałem Tomasza Aka, nie Kamila, tak?
No, nie lubię, ale no dobra.
Serwuj!
Dobra. Mam pytanie. Szymon Krysztopik. Pytanie na Q and A. Hej miśki, jaki jest według was najlepszy gravel z prostą kierownicą? Może ta, tak Trek F X cztery, którego ograliście już?
Gravel z prostą kierownicą. Generalnie nikt nie mówi za bardzo o swoich gravelach, że mają prostą kierownicę, bo to nie mówią, że to jest gravel. Tak? Dobrze ja mówię?
No tak, no bo gravel mówił, że musi mieć barankę.
No, więc to taki rower fitnessowy. Fitnessowych jest sporo fajnych. Są, są Treki F X-y jak najbardziej, są Cirrusy, są Gianty Escape'y różne takie, ale to nie nazwałbym tego gravel, więc chyba nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie.
Może to jakaś nisza na rynku, nie wiem.
Może. Wojti dziewiętnaście. Czy będzie odcinek na temat ubierania się na rower jesienią i dziwną z prezentacją jakiejś konkretnej odzieży?
Pewnie będzie, coś zrobimy, no. Zobaczymy jak aura.
Dobrze, ja wiem, że ty byś jako model...
O, ja mam dla ciebie, ale to niby do mnie, ale to... Herciu jeden dziewięć siedem trzy. Jakie maratony, Tom? Żadnych na razie.
Na razie to trzeba masę robić zimą.
No.
Michał Optułowicz. Czy moglibyście zrobić prezentację Unibike Fusion i na przykład dołączyć dwóch konkurentów z jego półki cenowej do trzech i pół koła? Twoje życzenie jest dla nas rozkazem.
Będzie, będzie, będzie.
Będzie tak.
Yy, Paweł G. Jak dla Podlasiu słyszę, że ktoś ukradł dla mnie rower, to znaczy, że mam dwa, czy że wracam z buta?
To jest zagadka dla archiwum Mix.
Nikt nie wie <laughs> tego.
Mateusz. Kiedy coś przełajowego z oferty? Jak oceniacie te rowery jako allroundery zamiast gravela?
Czy z przełajowego z oferty ciężko będzie, bo jest to dosyć niszowy rynek.
I mało kto chce kupować C X-a.
Mało kto chce kupować i niektóre firmy generalnie mają tylko po jednym modelu już w ofercie.
To po pierwsze, ale drugie pytanie, bo to jest bardziej ciekawe pytanie. Czy to jest rower jako allrounder? Według mnie nie bardzo. On ma tak geometrię sportową,
Nie. On jest sportowy i nie wszędzie opony nawet szerokie tam wchodzą.
to gorzej niż Audi R S do jeżdżenia na co dzień.
Tak.
No.
O, do ciebie mam pytanie.
jeden, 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 jeden. Pytanie do Kamila. Ile dawek sobie zaaplikowałeś? Nie pytam, czy ponieważ to oczywiście. Pytam ile. Pytanie trochę może być odebrane jako złośliwe, może i tak trochę jest, ale jakoś, jako ktoś oderwany od rzeczywistości musiałeś się dziabnąć i tu po angielsku to nie wiem.
Wszystkie! Jaki rower górski? Yy, jaki rower górski, rower? <laughs> Polecicie z dobrym osprzętem minimum grupa Deora, który miałby mocowanie na bagażnik. Crossowy rower może nie być dobrym rozwiązaniem, ponieważ czasem jeżdżę po górach bez bagażu.
I jest taki rower. Się Trek nazywa.
No ma, Marliny mają, a Fusion?
No tak. I Excalibur ma. Fusion.
Fusion ma, Hexagon ma.
Tak. I Excalibur.
Tak.
To są takie, takie kosiorki.
A, był o tym odcinek. Tutaj zachęcam do obejrzenia o Excalibrze wtedy, co jeździliśmy sobie po parku, po lesie tam i tam było o tym, dla kogo to jest rower.
Tak, tak.
To właśnie Excalibur, no.
Tak, teraz ja mam.
Tak.
Kamil Orłowski. Unibike Flight czy Trek Excalibur osiem?
Nie potrafię odpowiedzieć. Generalnie, jeżeli liczy nam się estetyka, customer service i tak dalej, to Trek, a jeżeli i to bardziej serce, a rozum podpowiada Unibike.
Dokładnie. Teraz ty.
Gucio Jacek Sikorski. Panowie, testujecie niezliczone ilości rowerów różnych producentów, a przy okazji opon. Jakie parametry budowy oprócz szerokości opony wpływają najbardziej na komfort jazdy na gravelu?
Oprócz szerokości opony, myślę, że waga, jakość mieszanki guma, która jest zużyta do tego i oplot T P I, który jest w oponie, tak?
No.
Ilość nitek kewlarowych.
No i odpowiednie ciśnienie, ale to jest taki fajny kalkulator, który nam pokazuje, e, ile, na jakim ciśnieniu, przy jakiej szerokości parametrów powinniśmy mieć e, ciśnienia i to jest bardzo dobre, sprawdzone przez wielu kolarzy i wszystko haraszo.
I ciśnienie też musi być odpowiednie. I zaleca się tego, co producent opon podaje. Teraz ja.
Tak.
Piotr Czoko. Kiedy wyjazd do Choroszczy? Mówisz i masz.
Ale dzisiaj marzeń spełniamy. Kensei, kiedy będą w końcu dostępne koszulki sprintu? Na wiosnę.
Szymon Eś. Co to za błotnik? Można linka? Przeczytałem kilka, ale to linka. To ten błotnik, co był w tym Suntourze, to są do Suntoura dedykowane, to fabryczny.
A to fabryczny, ale to S-Savera można zobaczyć. S-Saver się wyspecjalizował. Teraz ja. D C. Czym się różni Deore X T i S L X? Tutaj mówiliście o przerzutce tylnej. To taka sama klasa, czy jedno jest lepsze?
Nie no, X T jest wyżej zawsze.
Krótka hierarchia, którą streści mój kolega, zaczynając od samego dołu.
Altus Akera.
Przed Altusem jest jeszcze turniej.
Turniej ja nie liczę.
No.
Turniej Altus Akera, Alivio, Deore, S L X, X T, X T R.
Nim lepszy, tym lżejszy, szybszy.
Sprężyna jest też mocniejsza.
Tak.
Yy, teraz ja mam.
Etos Skład. Jak przygotować rower do zimowania na balkonie? Spędzi na nim około pięć sześć miesięcy.
Już mówię, przede wszystkim nie trzymać roweru na balkonie, bo to jest niedobry pomysł. Jeżeli już musisz, bo nie masz miejsca, to go przykryć czym tylko się da.
No.
Kocem najlepiej dziesięcioma i z każdej strony zapacholić, a najlepiej to go przenieść gdzieś cieplutkie. Rower odda ci tym, że będzie na wiosnę w dobrym stanie, bo jak się źle przykryje, to będzie w złym stanie.
A jak nie masz, jak nie masz jak, to worek foliowy i na to koce narzucić.
Dobra.
Teraz ty.
Enrique Iglesias.
O?
Enrique Iglesias. <laughs> To, to, to twój, twój, twój fan.
No dawaj.
Mam takie pytanie, żeby nie było nieroszczeniowe. Czy takie rowery po testach i jazdach nadal są sprzedawane jako nowe? Pytam z czystej ciekawości.
E, rowery są sprzedawane z odpowiednim rabatem wtedy.
No ale to zazwyczaj na halę sprzedażową trafiają, a jak nie, to zawsze o tym transparentnie mówimy, że ma przebieg leciutki.
Jako testowe. Tak. Teraz ja.
Jest kilka rowerów, które jak się wpisze u nas testowe, to wyskoczą.
Mateusz Bukała, to do ciebie pewnie. Wasza największa kontuzja rowerowa lub gleba. Pochwal się.
Walnąłem głową w tira przy prędkości czterdziestu, połamałem kręgosłup, nie chodziłem kilka miesięcy.
Tak.
A ty?
Ja nie miałem takich przygód.
No jakby technika jest nienaganna, to nie trzeba. Podwójne espresso. Kiedy rewolty z amorkiem i co myślicie o gravelach z amortyzatorami naprzód? Tego nie wiemy, Tomek.
My nie wiemy takich rzeczy, jeszcze nie doszły do nas.
Jeszcze nie, nie ma żadnej informacji na ten temat. No.
Szukam.
Ja, to ja mogę ci, bo zimno. Dariusz Prochota. Darek, Darek, Darek. Pytanie do Q and A dotyczy rowerów ze wspomaganiem elektrycznym. Czy warto waszym zdaniem z- zlikwidować kaganiec w elektrykach za pomocą chipów lub integracji w oprogramowanie sterowników? Jak bardzo negatywny wpływ mają zasięgi na silniki i baterie?
Moim zdaniem nie warto grzebać tam.
Nie warto. dwadzieścia pięć w terenie to jest sporo, ale co najważniejsze, tracimy gwarancję, a producent nawet jak się zamontuje speedboxa czy coś innego, oni to widzą, że rower latał nie na takich parametrach jak trzeba, a tego nie chcemy.
To i wypadek trudno, i bezpieczeństwo. Tak. Teraz ja. Bartek Z Z jeden. Czy są jakieś plany na markę Orbea? To do ciebie.
A ja nie wiem. To, to nie do mnie.
Tego nikt nie wie.
Eko Alarku. Co jest według was lepsze? Rama karbonowa czy lepszy osprzęt, ale na aluminiowej?
Trudne pytanie. Dla ja bym sobie...
To zależy.
To zależy.
Jaka karbonowa?
Dokładnie, czy markowa, czy nie, ale ja wolałbym markową karbonową, a osprzęt potem lepić można lepszy do tego.
Rama jest najdroższą częścią roweru, ją jest trudno zmienić.
Teraz ja, Konrad Kisielewski. Kiedy pośmigamy na Zwifcie? Będziecie organizować zbiórki? To ty będziesz.
Ja na Zwifcie jeżdżę ciągle, ale nie kumam tej aplikacji, nie wiem jak ten. Jeżdżę prawie bardzo często w godzinach porannych od ósmej trzydzieści, jak syna do przedszkola odwiozę. Jeżeli ktoś coś zorganizuje, mnie zaprosi, ja przyjdę półtorej godziny do dwóch, chętnie z kimś pojeżdżę. Mirek Powieśnik, chciałbym zapytać o markę Ridley, czy macie jak, z nią jakieś doświadczenie z nią, co sądzicie, planowaliście, planujecie łączyć do sprzedaży?
No generalnie marka Ridley to belgijska, z tego co kojarzę. Oni głównie przełaje i to tam mocniej stoi, to rynek dobre rowery są, ale nie miałem do czynienia z nim.
To dobre rowery. No.
Piotr K. Q and A. Specialized Power Comp. Czy jest limit wagowy dla tych siodeł? Mam i boję się zamontować, bo jedno miałem i od początku to w środku trzeszczało i ocierało. Jakby było pęknięte w środku.
Ty wiesz?
Teraz mam nowy i nie wiem, czy montować. Montować!
Montować, a jak pęknie, to do producenta.
Jeździć, obserwować.
Przy czym, no jeżeli ktoś waży pewnie sto trzydzieści sto czterdzieści kilo, to nie. Ale tu odsyłam do producenta. Ja niestety nie mam w głowie tego parametru. Kacper Kaproń. Chcę poznać wasze zdanie odnośnie mostków w rowerach szosowych. Na forach kolarze twierdzą, że mostek poniżej jedenastu centymetrów to padaczka, rower nadsterowny i tak dalej. Tymczasem Trek Domane S L pięć w rozmiarze pięćdziesiąt dwa fabrycznie mostek wstawia dziewięć centymetrów. Trek się nie zna, czy kolarze się nie znają?
Myślę, że ci co tak mu... Żeby mieć mostek długi powyżej dziesięciu centymetrów, jedenaście dwanaście, to pa- pamiętajmy, że zawodnicy biorą mniejsze ramy, dłuższe mostki. Ja już taki patent przerabiałem kiedyś, to ledwo z roweru zszedłem.
Jest taka moda, ja obecnie przechodzę tą modę, poddałem się jej i biorę rozmiar ramy mniejszy i wstawiam dłuższy mostek. Ale jak jeździłem na odpowiednim rozmiarze do mojego wzrostu dedykowany i miałem krótszy mostek, żadnej takiej nadsterowności podste...
To miałeś krótszy mostek. Bo to plecy też bolą.
Słuchajcie, my tego nie odczujemy jako amatorzy, a nas, umówmy się, nie ogląda... Kto nas nie ogląda? Matthew Van Der Poel.
Na pewno nie ogląda Messi. Messi.
A ty nigdy nie wiesz?
Teraz ja. Antek Napiwocki. Pytanie do Q and A. Mam jedenaście lat i metr pięćdziesiąt wzrostu. Moglibyście doradzić jakiegoś gravela w cenie do dziesięciu tysięcy?
Moglibyśmy, ale to trzeba się odezwać na maila sklep małpa sprint i tam doradzimy, ponieważ nie mamy w głowie, jaka jest obecnie dostępność, ale to już za dychę można kupić fajny. Ja już ostatnie pytanie zadaję. Jakub Banaszak, pytanie. Dlaczego wraz ze wzrostem rozmiaru roweru rośnie tylko rama, a koła i inne części nie?
No, jak?
Koła urosły jakiś czas temu, ponieważ dwudziestki szóstki, dwadzieścia sześć, później niektóre firmy, tam chyba Scott był taki, który przespał trochę erę dwadzieścia dziewięćerów, postawił na dwadzieścia siedem and half, and halfery.
Były tylko... Dokładnie. I Giant też tak miał.
Giant miał i to, i to, tak pomieszane, oni badali rynek, no a w końcu wszyscy postawili na dwudziestki dziewiątki.
No.
A czemu nie rośnie? Bo dwadzieścia dziewięć to i tak wół wielki.
Mało sztywne by już było to koło. Większe, jeszcze większe jest.
Tak, tak mi się wydaje, a poza tym to jakieś widziałem jakieś filmiki, jakieś filmiki i porównania, że to fizyka już mówi o tym, że większe koło zamachowe, rozpędowe to już trochę...
Trzydziestki trójki chyba są. Teraz ja mam pytanie.
Dobra, ale easy.
Morderca bez serca.
Czekaj, czekaj chwilę, to już ostatnie, bo to nie przeczytamy wszystkiego, bo to nie da się, no.
Ja mam ostatnie pytanie. Morderca bez serca. Pytanie pierwsze primo dla Kamila. Jaki polecasz napój izotujący, energetyzujący na rower wojaży? Co by powera po nim był i chęć wzmożona? I drugie mam pytanie, ale to do mnie będzie.
To najpierw ja odpowiem.
No.
Ja to do siebie ładuję jakieś karbo, ale to po prostu jakieś karbo, żeby węgle były, może być równie dobrze sok jabłkowy i to jest najbardziej polecane. A do tego dodaję kreatynę i cytrulinę, żeby powera była. Jeszcze wcześniej walę espresso, oczu jak pięć złotych i można jeździć.
I to do mnie teraz pytanie. Jaki jest sekret utrzymania tak filigranowej I aerodynamicznej sylwetki jak twoje. Podziwiam, podziwiam się dla mnie twój performance na zjazdach i że tak chcę.
Tomek, ja powiem tak.
Nie mogę zdradzić...
Jak to, jak ta ksywa? Jak ksywa tego pana?
Ja... Morderca bez serca.
Proszę adres na maila, skarpety za pytanie.
Ale ja nie mogę zdradzić tej tajemnicy.
Ale ja ci powiem tak, nikt nie pytał, a wszyscy czekają na odpowiedź.
Nie mogę zdradzić tej tajemnicy, bo wtedy w każdym... Bo by wszyscy byli tacy, a tak nie może być. Ja i pozdrowienia dla Felcika i całej ekipy.
Dobra. No to ty taki tajemniczy jesteś. Dobro, idźmy już.
Tak.
Dzięki wielkie, że byliście z nami. Idziemy.
Ale jak pan chce usłyszeć, niech dzwoni na stacjonarkę.
Ty! <laughs> Dobra, dzięki, pa!
Pa!